I jeszcze są Austriacy. Bardal. Ciekaw jestem występu Norwegów na Mistrzostwach Świata.
Mm. <laughs> Ładny skok. <laughs> To mu wyszło, naprawdę.
Ładnie.
Z tym jego potężnym odbiciem, jak dostanie się nad te narty na mamucie, to, to, tak, to tak jak Neumayer, który się wydaje, że jest takim nie do końca lotnikiem, ale jak kopnie nogami dobrze, jest nad tymi nartami, to i sobie tutaj super radzi.
Ma...
I no, Vikersund stał na, na podium, także no, na pewno można.
No, trener Stöckl zadowolony.
dwieście dziewięć i pół, tak?
Norweg też. Powodów do zmartwienia nie ma. To po krańcu druga długość dzisiaj. sto
No zdecydowanie będą prowadzić, tak?
dziewięćdziesiąt osiem i pół punktu za ten skok, tylko w sumie duża przewaga.
Uuu,
Ponad trzydzieści punktów.
bardzo duża.